Witamy na kanale Kędzierski and Deckert. Dzisiaj porozmawiamy o tolerancji.
Naszym dzisiejszym tematem jest tolerancja. Mieliśmy ten odcinek nagrywać dość już dawno, mianowicie 16 listopada, wtedy był Dzień Tolerancji, Międzynarodowy Dzień Tolerancji i odpowiedzmy sobie na podstawowe pytanie, czy ten dzień był bardziej tolerancyjny od innych?
Nie wiem. Moim zdaniem zresztą tolerancja jest czymś bardzo umownym, bo ci, którzy najczęściej mówią o tolerancji, zwykle tolerancję szerzą jedynie w swoim kręgu. Czyli jeśli na przykład jest ktoś o poglądach lewicowych, wielce wszędzie krzyczy: Wola Boga, potrzebujemy tolerancji. A jak się spotkasz z kimś o poglądach prawicowych, to nagle: o Boże, ty wredny prawaku, ty chcesz mi niszczyć życie w tej Polsce, paszą won. I tak to wygląda z tą tolerancją.
Tak. Zupełnie też nie wiem, dlaczego takim symbolem tolerancji, tak ja to zauważyłem, zaczęła być flaga tęczowa. Kiedy to, z tego co pamiętam, flaga tęczowa jest symbolem ruchów LGBT, które chyba się jakoś bardzo nie utożsamiają z tolerancją. I nie chodzi mi tutaj o to, że są one nietolerancyjne, tylko w ogóle nie mają związku jakiegoś bardzo bliskiego ze słowem tolerancja. Więc dlaczego akurat tęcza? Przecież tolerować powinniśmy także innych, nie tylko ludzi LGBT, także na przykład inne rasy, inne wyznania, no inne religie, to już też w te wyznania, inne, wszystko co inne, a nie tylko ludzi o innej orientacji seksualnej. I wydaje mi się, że politykom i tym ruchom lewicowym najczęściej chodzi właśnie o właśnie o tą orientację seksualną, żebyśmy tolerowali ludzi, ale skupiając się tylko na tym i czasami na rasie czy kolorze skóry, ale na niczym innym im nie zależy, na tolerowaniu innych ludzi, którzy mają jakiś inny rodzaj odmienności. O, tak bym to ładnie powiedział. Nie wiem, czy się...
Tak, ale to dlatego, że lewica w Polsce i w ogóle wydaje mi się, że na świecie, szczególnie na zachodzie, ma monopol na coś zwanego tolerancją. To znaczy oni myślą, że to oni są tymi krzepicielami tolerancji w całym narodzie, na całym świecie. A moim zdaniem właśnie lewica jest dość bardzo, bardzo taka agresywna, bardzo tak wykluczająca w ogóle.
Co do tolerancji, też bym rozróżniał na przykład całe ugrupowanie LGBT od osób osób innej orientacji seksualnej. Z tego względu, że no nie zaprzeczysz, że ludzie, którzy maszerują z tymi wszystkimi flagami, zwykle są po prostu ludźmi o skrajnie lewicowych poglądach. A to, że ktoś ma inną orientację, nie musi wcale znaczyć, że musi mieć poglądy lewicowe przecież. Więc ruch LGBT, a ludzie, którzy są na przykład homoseksualni, to jest zupełnie co innego. Nie wiem, też tak sądzisz?
Tak, i to jest bardzo ważna rzecz, którą zauważyłeś, a o tym nie powiedziałem na pewno, że bardzo często, nawet zdarzają się bardzo często przykłady tego, że osoby nieheteronormatywne, które są nieheteronormatywne, nie utożsamiają się z tymi ruchami LGBT, nie chodzą w tych marszach, bo to jest szkodliwe nie tylko ogólnie, no niezbyt pozytywne dla wszystkich, a no też niszczy dobre imię tych osób nieheteronormatywnych.
Ja już wytłumaczę, czemu jest to niedobre dla wszystkich. Z tego względu, że w Polsce i w ogóle na zachodnim świecie i w ogóle na całym świecie ruchy LGBT zamiast faktycznie promować szacunek, promować tolerancję, co do tej literki T w tym to mam pewne mieszane uczucia, tak jak w ogóle do całego ugrupowania. Natomiast kończąc myśl, bo się trochę zgubiłem. Kończąc myśl, to jest bardzo szkodliwe postulaty, które są na tych marszach, wszystkich marszach równości. Dlaczego? Jednym ze sztandarowych postulatów każdej takiej imprezy jest umożliwienie adopcji dzieci parom homoseksualnym. Mam bardzo, bardzo negatywne zdanie co do tego. Z tego względu, że wiele badań dowodzi, takich niezależnych, nie przytoczę teraz, bo nie jestem niestety chodzącą Wikipedią. Natomiast wiele badań wskazuje, że dzieci, które wychowane są w normalnej rodzinie złożonej z kobiety i mężczyzny, w której nie ma jakiejś patologii czy przemocy domowej, są zwykle najlepiej wychowanymi dziećmi.
Z tego względu, że po coś jest jednak kobieta i mężczyzna. Po coś jednak tak został świat stworzony, że rodzicielstwo jest kobiety i mężczyzny, a nie dwóch mężczyzn czy dwóch kobiet. To jest bardzo szkodliwe dla społeczeństwa. Jeśli byśmy umożliwili takie coś, pewne dzieci nieświadomie i nawet by nigdy się w przyszłości o tym nie dowiedziały, ale zostaną po prostu skrzywdzone tym, że mają dwójkę rodziców tej samej płci, bo to nigdy nie są prawdziwi rodzice, to nigdy nie będzie prawdziwa rodzina. Niestety taka jest prawda po prostu ze względów psychologicznych, ze względów wychowania i no niestety, jak nawet dwie osoby, które się kochają, mogą tą rodzinę nawet stanowić, nie małżeństwo, ale rodzinę, nawet jeśli są tej samej płci, to jeśli do tego dojdzie adopcja dziecka, to jest jakaś kuriozalna rzecz. To po prostu jest kuriozalne, bo ja naprawdę nie mam nic przeciwko temu, żeby dwóch ludzi tej samej płci, nie wiem, się kochało, ale na litość boską, nie działajcie w tych ugrupowaniach LGBT, nie proście o możliwość adopcji, bo to jest jakiś syndrom sztokholmski. To jest coś w stylu tego, że nie wiem, dwóch ludzi w małżeństwie, którzy są ciężko chorzy genetycznie, by się zdecydowali na dziecko. Pewnie, że ten, no ale jednak to po prostu pójdzie na szkodę tego dziecka. I trzeba zdawać sobie sprawę z pewnych negatywnych konsekwencji takich rzeczy.
Mhm.
Trochę się odpaliłem, natomiast to jest sprawa druzgocąca, bo to nie jest tylko wydziwienia jakieś, zaraz mi będą zarzucać, że jestem homofobem. Ja nie jestem homofobem. Ja po prostu chcę dobrze dla dzieci, chcę dobrze dla wszystkich ludzi. I no przepraszam, ale to jest coś, czego nie akceptuję i nie potrafię pojąć.
Tak, czuję, że już po tym, co zostało tutaj powiedziane i przez ciebie, i przeze mnie, dostaniemy bana. No taka prawda. No.
Może nie.
Możemy dostać bana, ale to, że to jest prawda, to będzie niezmienne.
Może nie dostaniemy bana. Mam taką nadzieję, że jednak odpuszczą.
Napiszcie dużo komentarzy i dajcie dużo łapeczek w górę, żeby zwiększyć szanse na... Jeżeli chcecie, o właśnie, jeżeli komuś się nie podoba nasz odcinek, to dajcie dużo łapeczek w górę, żeby zwiększyć szansę na naszego bana.
Dajcie łapkę w górę. Tak. No to teraz może, skoro już powiedzieliśmy, a właśnie, jeszcze podkreślę. Jestem zwolennikiem szacunku wobec wszystkich ludzi. Szacunek jest ważny wobec każdego, bo to jest po prostu wartość katolicka, chrześcijańska i nawet jeśli się kogoś nie lubi, jeśli się komuś coś powie przykrego, to potem warto jednak się pogodzić, warto jednak z szacunkiem podejść do siebie i o tym trzeba pamiętać, bo wielu ludzi o tym zapomina i to jest raczej rzecz wspólna prawicy i lewicy na polskiej scenie politycznej i nie tylko, w ogóle życiowej, społecznej.
Że my po prostu nie potrafimy ze sobą dyskutować i bardzo pałamy wszyscy do siebie nienawiścią i jesteśmy bez szacunku. I o to apeluję, aby wszyscy jednak ten szacunek wobec siebie mieli, nawet jeśli mają zupełnie inne poglądy, tak jak ja na przykład w przypadku, w którym przed chwilą się nieźle odpaliłem.
Tak, to jest bardzo dobry apel. Apelujemy o szacunek dla drugiej osoby, dla bliźniego i żeby szanować każdego, niezależnie od jego przekonań czy czegokolwiek.
Tak. Małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny. Kobieta i mężczyzna mają prawo do posiadania dziecka, a mężczyzna i mężczyzna nie.
To jest wpisane w konstytucję, tak?
Tak. Znaczy to, że małżeństwo jako związek kobiety i mężczyzny, to adopcja dzieci chyba nie wiem, czy jest w konstytucji, ale wiem, że jest pewnie w ustawach, więc no ale to jest logiczne, że po coś jednak jest kobieta, po coś jest mężczyzna i myślę, że tu nie ma się rozwodzić, bo to po prostu byłyby zupełnie antyżyciowe tezy, które pewne ruchy promują, żeby umożliwić adopcję dzieci przez pary tej samej płci.
Chyba nie.
No niestety tak jest, że rodzina, żeby dobrze funkcjonowała, musi być pełna, musi być klasyczna, tradycyjna.
Mhm.
Co do tolerancji, to może teraz porozmawiamy o tolerancji kulturowej. Czyli kolejny temat bardzo kontrowersyjny. Dzisiaj lecimy kontrowersyjnie. Porozmawiajmy zatem o inżynierach. Co sądzisz na temat... Ja już powiem, mam podręcznik w szkole i tam jako pozytywne skutki migracji jest wzrost zróżnicowania kulturowego. Co sądzisz?
No, sądzę, że przede wszystkim powinniśmy szanować i ugaszczać ludzi, którzy nas też szanują. I jeżeli dochodzi do takich sytuacji, że sprowadzamy do siebie jakiegoś imigranta, który robi tutaj jakieś burdy, czy no, zamachy, to mam nadzieję, że nie, ale jakieś burdy, czy awantury, czy na przykład krzywdzi, czy kradnie jakiegoś Polaka, okrada Polaków, no to, nie to jest patologia i nie powinniśmy do tego dopuszczać. Rząd nie powinien do tego dopuszczać. A jeżeli ktoś faktycznie chce przyjechać do nas i chce uczciwie pracować i chce po prostu tak jakby stać się Polakiem, no to nie mam nic przeciwko.
No ja właśnie mam mieszane uczucia do tego, bo zupełnie inna jest sytuacja, kiedy przyjeżdża Ukrainiec. Ukraiński akcent już w pierwszym pokoleniu po przyjeździe zanika. Z tego też względu ludzie narodowości ukraińskiej dość szybko się asymilują. Problem jest, kiedy przyjeżdża grupa ludzi z Afryki czy z Bliskiego Wschodu, nie znająca w ogóle w żadnym stopniu kultury europejskiej, która jest bardzo ekspansywną ludnością. I tu nie można zaprzeczać, to jest ekspansywna ludność, ludność, która ma w swoich krajach kłótnie, bo grupy społeczne, etniczne się bardzo tam kłócą i ludzie często z takich właśnie krajów przyjeżdżają do Polski i do Polski czy Europy w ogóle i bardzo chcą narzucać swoją kulturę, bardzo chcą narzucać swoje zwyczaje, które jednak są dość agresywnymi zwyczajami. Bardzo często. Takie zwyczaje po prostu stylu bycia. Więc dlatego mam mieszane uczucia. Z tego względu, że ja na przykład miałem kiedyś czarnoskórego sąsiada. On był w porządku, on był z Kamerunu bodajże, Kamerun jest katolickim krajem. Z tego co wiem, no to tutaj też mam trochę mieszane uczucia. Pojechał na studia, przyjechał na studia do Polski i potem chciał wrócić do swojego kraju i być lekarzem tam.
No.
Mieszane uczucia mam dlatego, że w sumie kształcimy kogoś, kto nie przysłuży się polskiemu społeczeństwu. Z drugiej jednak strony w formie takiej pomocy jestem w stanie to jeszcze zaakceptować. Natomiast uważam, że migracja powinna być bardzo selektywnie rozdzielana, wybierana, sortowana, to znaczy, że powinniśmy naprawdę przyjmować ludzi, skomplikowane procedury mieć i przyjmować ludzi, co do których mamy pewność, co do których mamy prześledzone, którzy znają polską historię i kulturę. Z tego też względu nie powinniśmy po prostu lecieć, dawać wizy, nie wiem, każdemu lecieć z kartą Polaka, z kartą obywatela, nie wiem, w sensie z obywatelstwem, czy stałym pobytem dla ludzi, co do których nie jesteśmy pewni i którzy nie chcą się asymilować. Bo podstawowym warunkiem przyjęcia do kraju powinna być zdolność asymilacji. No i ja w ogóle jestem bardzo zdruzgotany tym, że Europa jest bardzo bierna na to, że europejska kultura zanika na zachodzie szczególnie, gdzie większość ludzi niedługo nie będzie stanowili, będą stanowili ludzie spoza Europy.
Jesteś?
Tak, tak.
No, będą stanowili ludzie spoza Europy. Niedługo, kurczę, w krajach zachodnich populacje głównie. No i ja jestem zdruzgotany, że Europejczycy nie bronią swojej kultury. My potrafimy bronić inne kultury, potrafimy bronić Indian, potrafimy różne afrykańskie tradycje, plemiona wspierać, bronić ich kultury, kulturę amazońską, przecież plemiona tam nadal żyją i my potrafimy to wspierać, potrafimy im pomóc się w ogóle jakkolwiek utrzymać, chronić przed wpływem obcych tradycji, a sami siebie bronić nie potrafimy. Jak to jest, że europejska kultura może być niszczona, może być zmieciona przez inne kultury, a te inne kultury uznawane są za nienaruszalne przez kulturę cywilizowaną, europejską? No moim zdaniem tutaj powinno być tak, że ludzie różnych kultur żyją na swoim terytorium, tak jak jest to na przykład w naturze, zwierzęta bronią również swojego terytorium, powinni żyć na swoim terytorium, powinni jasne się wspierać, pomagać sobie humanitarnie. Na przykład ja jestem bardzo dużym zwolennikiem pomocy humanitarnej w ogóle do Afryki. Moim zdaniem powinniśmy wysyłać na przykład tym dzieciakom tam z Afryki materiały do szkół. Wiesz, o co chodzi, nie? Ale jednocześnie powinniśmy bardzo, bardzo bronić swojej kultury, swojego kraju przed innymi wpływami, z tego względu, że my mamy swoją kulturę. Tak samo powinniśmy chronić inne kultury. I nie różnicowałbym naszej kultury, nie mieszałbym, natomiast nie mam nic przeciwko poznawaniu innych kultur. I powinniśmy bardziej działać na zasadzie poznawania, żeby inni też poznawali naszą kulturę, a nie żeby nam ją zmieniali tym, że przychodzą i narzucają swoje standardy. To oni mają mieć narzucone nasze standardy, tak? Przecież na przykład zwykle mocniejsza kultura się narzuca. Przecież jak Imperium Rzymskie podbiło Grecję, to doszła masowa hellenizacja w ogóle kultury rzymskiej. Obawiam się jednak, że obecnie w Europie idzie to odwrotnie, że ci ludzie, którzy przyjeżdżają do Europy, to naszą kulturę tutaj afrykanizują albo azjatyzują, że tak to powiem, natomiast nie do końca chcą przyjmować naszą. I znowu się odpaliłem i od 6 minut pewnie gadam sam, ale <laughs> po prostu.
Tak, ale dobrze mówisz z polotem, więc ci nie przerywałem. Jedynie mam takie jedno pytanie do tego, co mówiłeś o tym, o takich ludziach z na przykład właśnie Afryki czy Azji, którzy przyjeżdżają do nas, tutaj się kształcą, rozumiem, za tak jakby państwowe pieniądze w państwowych uczelniach i wyjeżdżają do siebie leczyć u siebie i Polska nie ma z tego żadnego pożytku.
Mhm.
A
Znaczy, z tego, co wiem, przepraszam, że ci przerwę, z tego, co wiem, to jest akurat też traktowane często jako pomoc humanitarna. Taka, że wiesz, że wykształcenie lekarza, który potem będzie tam ludzi leczył. Natomiast co do lekarzy, to oni muszą staże odbywać, więc na przykład ten mój były sąsiad, on w szpitalu w moim mieście przez jakiś czas pracował. Więc jakaś, no wiadomo, jakaś korzyść jest, natomiast nie będzie to tak permanentne jak wykształcenie Polaka, który będzie w Polsce lekarzem, nie?
tak. A co o Polakach, którzy kształcą się w Polsce i wyjeżdżają potem za granicę?
To w ogóle jest marnotrawstwo pieniędzy. To warunkiem kształcenia się w zawodach, które w Polsce są bardzo potrzebne, w stylu lekarz, w stylu, no nie wiem, no lekarz na przykład. No to warunkiem powinno być na przykład 5 lat pracowania w Polsce, nie?
Tak.
Żeby, albo tyle lat, ile studiów, żeby odpracowali, nie? No bo państwo wydaje krocie na kształcenie lekarzy, a tu chłop pierwsze co zrobi, to wyjedzie do Dubaju i będzie lekarzem w Dubaju. Bez sensu z punktu widzenia państwa.
Mm. Pamiętam, że kiedyś jakiś polityk, ale nie będę mówił jaki, bo mogę się pomylić, miał taki pomysł, żeby jeżeli ktoś z Polaków będzie chciał wyjechać po studiach, na przykład właśnie lekarskich do innego kraju, to żeby zwrócił koszty jego nauczania. Nie wiem,
O właśnie, to też jest dobry pomysł. Albo przepracowane lata, albo koszty nauczania. Tak.
tak, nie wiem, jak to przeliczyć, czy jak to ma się odbyć, ale jest to ciekawy pomysł. Też możecie napisać w komentarzu, czy taki pomysł by wam się podobał. No, to zawsze, no.
Trzeba. A co sądzisz o tym, o tej kulturze, o obronie kultury, o tym, żeby każda kultura miała swoje miejsce w świecie, ale jednocześnie się nie pochłaniała?
No to jest, no tak zawsze było. No tam pomijając takie mniejsze przypadki, jak to
Znaczy właśnie, wiesz,
ten Rzym i Grecję, ale tak chodzi mi o takie bardziej właśnie Afryka, Azja czy ten, to zazwyczaj tak było, że
no też kultury się pochłaniały, natomiast to było raczej taki proces często przez podboje i tak dalej i niestety europejska kultura często była taką ekspansywną, natomiast już nie jest, ale my zamiast się bronić, my po prostu jesteśmy pasywni do tego, że powoli zanikamy
no ale chodzi mi o tak,
i naprawdę to migracja jest bardzo trudnym tematem, bo wiesz, często byś.
tak, od tak, No od takich powiedzmy 300 lat, no nikt z Europy nie chciał raczej podbijać ani niszczyć kultury afrykańskiej, ani Ameryko Południowej.
Że z nikt Europy to wiesz, z takiej klasycznej Europy, bo był pewien malarz, był pewien Gruzin, czy pewien Włoch, który tam coś w Etiopii robił jakieś, no, ale
Ale malarz, no dobra, ale malarz chciał niszczyć Afrykę? Kulturę afrykańską?
kto?
Malarz?
Malarz raczej był bardzo skrajnym rasistą, który nawet Afrykańczyków w Afryce nie akceptował.
No tak, ale miał takie plany, żeby niszczyć kulturę w Afryce? Bo nie czytałem nigdy o tym.
Nie wiem, natomiast pan Włoch tam nie był zbyt dobry. Natomiast wiesz, ja ogólnie migrację uznaję jako trudny temat, bo ja bym chciał pomóc wszystkim ludziom.
Mhm.
Natomiast uważam, że pomoc tak, ale nie kosztem własnym, to znaczy z chęcią, jakbym był prezydentem Polski na przykład i bym mógł wysłać jakąś misję charytatywną, to z chęcią w pierwszym tygodniu rządów wysłałbym dwa samoloty wypełnione materiałami medycznymi, książkami dla dzieci z Afryki, zbudowałbym im tam szkołę, zbudowałbym im tam, nie wiem, panele słoneczne i studnie i bym, kurczę, im pomagał tam. W sensie wiadomo, nie kosztem Polski, ale dodatkowo jako działalność humanitarną. Natomiast co do przybywania ludzi właśnie o innych kulturach, no po prostu nie do końca bym chciał, aby moja kultura, tak jak już wcześniej mówiłem, była odrzucana coraz bardziej.
Mm,
Dlatego ja jestem bardzo za pomocą ludziom, no ale tak jak mówiłem, nie kosztem własnego kraju.
tak.
No nie wiem, no a ty co sądzisz o tym wpuszczaniu ludzi obcych kulturowo i o pomocy ogólnie nim? Bo niektórzy mają w ogóle taki pogląd, że nie, w ogóle nic nie pomagać, nic nie wysyłać.
Nie, ja myślę, powinniśmy pomagać w jakiś tam sposób. Nie powinniśmy też robić tak, że zupełnie się zamykamy i nikogo nie wpuszczamy. Powinniśmy wpuszczać.
Nie, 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 ale przede wszystkim priorytetem powinni być moim zdaniem ludzie bliscy kulturowo i ludzie tak selektywnie sprawdzani, nie?
No tak.
Z obcych, z Azji na przykład albo z Afryki, no to tak tam powinna, szczególnie z Afryki, która jest jednak bardziej powojowana, no i ewentualnie z tych takich hinduskich, że tak powiem, krajów Azji, powinna być selektywna kontrola ludzi. Oj, przepraszam. Selektywna kontrola ludzi, którzy napływają do Polski ze względów bezpieczeństwa. Po prostu.
Mm.
No jakaś tam podstawowa kontrola nie byłaby zła na wjeździe.
Ja myślę, że nawet zaawansowana byłaby potrzebna, bo podstawowa jest raczej.
Zależy, co dla kogo znaczy podstawowa i co dla kogo znaczy.
No tak.
Na przykład.
Natomiast ja jestem bardzo dużym zwolennikiem pomocy humanitarnej, no bo to po prostu jest aspekt dobrego człowieka, że trzeba tych ludzi kształcić, trzeba tych ludzi oswajać ewentualnie z innymi kulturami i powiedzieć, że można żyć w pokoju, można edukować, ale wpuszczanie wszystkich to jest posyłanie się na głęboką wodę bez umiejętności pływania.
Mhm. Bardzo dobrze powiedziane. To jest bardzo dobry akcent, którym chyba już możemy powoli się zbliżać do końca.
Tak, mam nadzieję. Myślę, że tak, bo ja w ogóle już któryś odcinek, co mówię, no tak 20, 15, 15, 20 minut, a teraz pół godziny jest, więc można kończyć. Żegnamy. Mamy nadzieję, że YouTube nie zdejmie nam kanału.
Tak, wyszło dość zabawnie, mieliśmy mówić o tolerancji, skończyliśmy na migracji, ale.
Znaczy to, no wiesz, tolerancja kulturowa była.
Tak.
No. Zatem kultury tolerować, jeśli są na swoim terenie, jak najbardziej. Wspierać ludzi, którzy mają gorszą sytuację od nas. Obowiązek katolicki swoją drogą. Szanować ludzi, a nie zawsze się zgadzać. Kolega dzwoni, muszę odrzucić. Zatem do widzenia. Prosimy administrację YouTube'a o zostawienie naszego kanału. Czy chcesz coś dodać?
Chyba nie. Dziękujemy za oglądanie.
Żegnamy.